Z Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Litwo, ojczyzno moja, tyś jest jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. W Mickiewiczowskiej inwokacji pochodzącej z Pana Tadeusza słyszymy o Litwie, lecz mamy na myśli Polskę. I właśnie dzisiaj wzywają nas wydarzenia z życia naszego narodu, których nie sposób pominąć. Charakterystyka obecnego czasu wzywa nas słowami ocalonego Tadeusza Różewicza, który wobec nieszczęścia tak pisał: Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Pod przymusem nieszczęścia Chrystus Mistrz błagał, aby męka została mu oszczędzona. Ten jeden raz zapewne w Ogrójcu szukał pocieszenia od ludzi. Nieszczęście zmusiło sprawiedliwego, aby krzyczał przeciwko Bogu. Nie ma mowy o bluźnierstwie, ale jest to autentyczny krzyk wyrwany z boleści. Nieszczęście sprawia, że Bóg staje się nieobecny na pewien czas, bardziej niż umarły człowiek. Przerażenie opanowuje duszę. Podczas tej nieobecności nie ma nic, co można byłoby kochać. Jeżeli w tym mroku dusza przestanie kochać, nieobecność Boga staje się ostateczna. Potrzeba, aby dusza dalej kochała wbrew wszystkiemu, albo przynajmniej chciała kochać, choćby najdrobniejszą swoją cząstką. Wówczas któregoś dnia Bóg sam się jej ukaże i objawi piękność świata, jak to się stało z Hiobem.
W nieszczęściu człowiek kamienieje i rozpacza, bo przeniknięty jest pogardą. Niesmak, obrzydzenie, poczucie winy i brudu powinna logicznie powodować zbrodnia, a nie powoduje. Zło mieszka w duszy zbrodniarza, lecz on tego nie odczuwa. Odczuwa to natomiast niewinny w nieszczęściu. Zupełnie jakby stan duchowy, który powinien być właściwy zbrodniarzowi, oddzielił się od zbrodni i przylgnął do nieszczęścia. Własne sumienie człowieka staje przeciwko niemu i nie daje już świadectwa. Człowiek posiada ze swej natury cechy wspólne jemu i zwierzętom. W liście do ludożerców Różycki pisze: Kochani ludożercy, nie zjadajmy się dobrze, bo nie zmartwychwstaniemy. Naprawdę. Kury rzucają się i dziobią zranioną kurę. Całą pogardę, odrazę, nienawiść, jaka łączy nasz rozum ze zbrodnią, nasza uczciwość zwraca przeciw nieszczęściu. Z wyjątkiem tych, których całą duszę zajmuje Chrystus. Wszyscy, mniej lub bardziej, pogardzają nieszczęśliwymi, choć prawie nikt nie jest tego świadomy. To prawo uczuciowości działa także wobec nas samych. Te przykre uczucia przenikają człowieka aż do samej duszy i tam zabarwiają wszechświat trującym odcieniem. A miłość nadprzyrodzona, jeżeli tylko przetrwa, zdolna jest zapobiec temu negatywnemu zabarwieniu, ale nie może znieść samej istoty nieszczęścia. W dzisiejszej Ewangelii obok krzyża Jezusowego stały Matka Jego i siostra Matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Na drzewie krzyża przekleństwem zostało obłożone nie tylko ciało Chrystusa, ale także Jego dusza. Podobnie każdy niewinny czuje się w nieszczęściu przeklęty. Jaki krzyż mamy brać i iść za mistrzem? Krzyż powszechnej konieczności, która czasami koncentruje się na danej jednostce. Dźwigać swój krzyż to dźwigać wiedzę, że jest się całkowicie poddanym tej konieczności. Mianowicie, że w każdej chwili człowiek może popaść w nieszczęście.
Dopóki okoliczności tak się układają, że nasza istota zostaje nietknięta lub tylko w części naruszona, jesteśmy skłonni myśleć, że nasza wola stworzyła świat i nim rządzi. Nieszczęście pozwala nam nagle uświadomić sobie, ku naszemu zdumieniu, że wcale tak nie jest. Jeżeli wtedy chwalimy dzieło stworzenia i jego Stworzyciela, chwalimy naprawdę. Pod krzyżem Chrystusa stała Maryja, Boża Rodzicielka i Królowa Narodu Polskiego. Uczy trwania przy tej wiedzy krzyża. Twoja ufność, Maryjo, nie zatrze się aż na wieki. Prosimy Cię, żebyś nam tę ufność wyprosiła, abyśmy powierzyli się Bogu, który nie może być przeciwko człowiekowi. Nie może. Królowo Polski, módl się za nami.